Borys, dołącz do brata. No chodź, taki.
I dawaj na tego węża odpal.
Boże, Olaf, ty jesteś cały mokry. Nie rób tak, to nie nasza brama. Nie.
Borys.
Borysku.
Dobra, nie lej już go tak mocno, Iza. Borys. Borys.
Borys nie wie, jak w kaloszach się chodzi, bo przecież pierwszy raz. No idź, Borysku, do niego. To będzie pranie butów wszystkiego białego. Akurat dobrze.
Już cały mokry jest. Co to jest, woda?
No trudno.
Oj.
Przepraszam. O, o! Nie, żebym tutaj dupki nie przewiało. Masza tutaj w wodzie się bawi.
Jutro gluty będą do kolan.
Przestań, bo jest ciepło. No przecież zaraz pójdę do domu, zaraz Olafa się przebierze. Nałoży mu się coś takiego, wiesz.
Olaf!
Olaf, tutaj idę do mamy i taty. Poczekaj, chodź, Olaf, poczekaj. Chodź, nałożymy bluzę, bo zaraz będzie zimno i zaraz będziesz mógł skakać w bluzie, chodź.
O.
Druga rączka.
Borys.
Nie przesadzam, to jest 20.